Siemanko, tu Irokez Hunter, a to będzie unboxing paczki. Paczki, którą długo wyczekiwałem, bo jest ona z elementami do customów, plus jest jeden custom. Ale otwórzmy, zajrzyjmy tam i wszystko zobaczycie na własne oczy. No, na tą paczkę to czekałem trochę. Najpierw musiałem się dogadać. Później pan musiał znaleźć czas, bo dużo paczek naraz miał do spakowania i stwierdził, że chce to zrobić hurtem. Później nagle wyszło, że coś, co wisiało na ogłoszeniu, to jednak tego już nie ma. Trzeba było dogadać coś innego w zamian. I tak to parę dni się zeszło. A sama paczka szybciutko szła, więc tu akurat na plus. No i dobra. Plecak młodzieżowy. Nie, to nie to. O je, dobra. Pierwsze, co się rzuca nam w oczy, to są te markery. One są metaliczne. Jeden ten jest chrom, efekt chromu do lusterek na przykład. A te są różne metaliczne do wykańczań. Srebrny, brąz i złoto. Tutaj mamy takie case'y, gdzie można sobie złożyć i włożyć jeden samochodzik. Takiego luzaczka, customa, żeby się nie kurzył, nie niszczył. O, co to się tak składa.
Coś takiego tutaj. Tu trzeba wygiąć. Później sobie to ładniej podoginam, ale w coś takiego wchodzi samochodzik. Taka ala gablotka, no niedrogie to było, a, a po prostu nie będą się customy w tym kurzyć. Więc to mamy. No i tutaj, czy wy to widzicie? Wszystkie na gumowych oponach. Widzę większość z bieżnikami. No, bardzo ładne kółeczka. Zaraz je rozłożę pod koniec, to wam pokażę wtedy, jak one się prezentują. Tutaj wziąłem sobie taki pakiet naklejek. Naklejki zawsze na propsie do czegoś się przydadzą. Mam nadzieję, że jakieś Niemcy się tam trafią, bo jak na razie widzę raczej Japończyki. Okej. Tutaj tak. O, liner. To jest gratis, tego nie prosiłem. Taki czarny, zero przecinek trzy milimetra. Też do czarnych jakichś detali, znaczków, wykończeń. Tutaj raczej mamy wypełnienie już. Więcej wypełnienia. Jeszcze więcej. Okej, i tu już jest ciekawy. O, dwa. Zamówiłem jeden, dostałem dwa. Takie najazdy. To chyba na drukarce trzy D są zrobione. Też wam pokażę z samochodzikiem. Ładnie się to prezentuje na czymś takim. No i tutaj customik. Tu jest zrobiony tylko wheel swap, czyli zmienione koła na złote, ale no dla mnie fenomenalnie wygląda. Czerwony ze złotym. Tylko nie wiem, czy teraz te emblematy by złote ładniej nie wyglądały. Trzeba pomyśleć. Za dwadzieścia złotych, więc naprawdę bardzo przyzwoita cena. Więc moim pierwszym customem jest kupny custom. No dobra, ogarnę to wszystko i zaraz wam pokażę jeszcze te kółka i tak dalej, jak to się prezentuje. Dobra, ja już wszystko rozpakowałem, czyli tak jak mówiłem, te mazaki, kółeczka, bardzo ładne wzory. No i się tak właśnie zastanawiam, od razu wam pokażę z tym stojaczkiem, może ta perspektywa nie jest najlepsza, ale to coś takiego jest. To sobie tak stoi, może przodem, może tyłem.
I może sobie na półeczce taki wyeksponowany być. Ten Mercedes wygląda ładnie, jak stoi tyłem, bo on fajny, ma szeroki ten tył. Rury wydechowe. O, i pod takim skosem nieźle to wygląda. Czyli to mamy. No i teraz właśnie pytanie do tego Mercedesa. On te kółka ma zupełnie nieciekawe. Sam Mercedes jest całkiem spoko. Jakieś drobne detale może by mu dorobił, ale ogólnie tak jak go kupiłem na pchlim targu, w najbliższą niedzielę znowu jadę, to zapraszam, oglądajcie, bo może być ciekawe, bo coś dogadałem w międzyczasie, właśnie czekałem na dwa tygodnie. Więc do niego, które by z tych kółek, jak myślicie, które by pasowały? Napiszcie w komentarzu, jak uważacie, który on powinien dostać. O, tu mamy ośki i one mają różne długości, bo te kółka ogólnie, one już są na takiej osi gotowej, ale jak chce się różne długości albo nie rozwiercając Hot Wheelsa zamontować, to są takie trzyczęściowe. Jedna wchodzi w środek i dwa takie piny się bokami mocuje kółka. I one mają różne szerokości, dlatego że większość Hot Wheelsów ma jeden standardowy rozmiar, ale na przykład Mercedes, nie wiem czy widzicie, że ten tył jest szerszy. Niedużo, bo to tam są dwa trzy milimetry, ale widać i po budowie, po karoserii, że się rozszerza z tyłu i same kółka, że są szersze. Więc po to właśnie mam różne osie, żeby móc sobie tak kombinować i różne szerokości dopasowywać. No i co? No i te naklejeczki fajne, naprawdę ładne. Ta mi się bardzo podoba, Porsche. Lambo, Countach też fajny. Czyli tak, moi mili, będziemy mogli teraz wreszcie już zaczynać customy. Kółka są, spray, jakieś podkłady mam, środek do ściągania farby mam, różne właśnie teraz markery do detali, jakieś pędzelki, pensety. No już mam, żeby na razie kilka aut sobie przygotować, a później robiąc zobaczę, czego mi brakuje i wtedy powoli będę dokupywał, czy inne kolory spray. Jak gdzieś na razie kupiłem biały błyszczący, to tam raz pokazywałem.
Ale też na przykład ten podkładowy szary, na przykład Audi w palecie ma taki, taki lakier, który tak wygląda, więc nie wiem, czy sam na przykład podkład jakby się prezentował. Plus gdzieś na pewno mam czarny, tylko nie pamiętam, błyszczący czy matowy. Ale mam, zresztą puchy akurat nie są drogie, zobaczę w ogóle, jak tymi sprayami się maluje, no bo na razie na aerograf na pewno mi nie stać. Ostatnio na mojej wyprawie do sklepu modelarskiego patrzyłem, że to tak grube paręset złotych i to powyżej pięciuset raczej. No może są jakieś tańsze oczywiście, ale to wszystko no nie na początku, powoli. Trzeba się najpierw rozkręcić, wdrożyć. Zobaczę, jak mi to idzie, co mi potrzeba i wtedy będę rozszerzał. A na razie co? No obserwujcie mnie i czekajcie teraz na te customy, bo już teraz tak długo zapowiadane, ale będę mógł działać. To co? Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i miłego dzionka, wieczoru, kiedy to tam oglądacie. Na razie.